Witam jedenastego grudnia. Zapraszam Państwa na czwartkowy komentarz wideo. Pogarsza się niestety sentyment na rynkach bazowych, co dla naszego parkietu relatywnie słabszego na przestrzeni ostatnich tygodni no ma niestety ściśle negatywne implikacje. Dzisiaj widzimy test lokalnej zapory popytowej na WIG dwadzieścia dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt siedem dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt. To jest strefa wytyczona na bazie projekcji prowzrostowego symetrycznego układu X, A, B, C, D. No ale na razie no, trudno mówić o jakiejś żywiołowej reakcji popytu na tym stosunkowo istotnym wsparciu. Gdyby doszło do negacji struktury prowzrostowej, byłaby to według mnie zapowiedź kontynuacji ruchu spadkowego z możliwością szybkiego przetestowania takiego bazowego, potwierdzonego historycznie już wsparcia dwa tysiące trzysta czterdzieści osiem pięćdziesiąt pięć. Choć tak naprawdę z średnioterminowego punktu widzenia większe znaczenie przypisałbym jednak strefie dwa tysiące trzysta dwadzieścia osiem trzydzieści dwa, bowiem w tym relatywnie wąskim korytarzu cenowym wypadają dla odmiany projekcje takiego średnioterminowego, rozległego układu X, A, B, C, D. Tak więc można traktować według mnie tą strefę dwadzieścia osiem trzydzieści dwa jako filtr dla bazowego wsparcia czterdzieści osiem pięćdziesiąt pięć. No na razie, o czym już wiemy, widać to dokładnie na wykresie, wydarzenia na WIG dwadzieścia rozgrywają się właśnie w, tutaj w okolicy sześćdziesiąt siedem siedemdziesiąt. Nie obserwujemy jakichś dynamicznych działań odwetowych, a za takie należałoby uznać dopiero pokonanie oporu dwa tysiące czterysta pięć dwa tysiące czterysta dziewięć. Dość istotna, krótkoterminowa bariera podażowa na WIG dwadzieścia. Jeśli chodzi o kontrakty, to w tej chwili istotną rolę odgrywa tutaj strefa dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt osiem siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt trzy, gdzie no również wypadają projekcje prowzrostowego układu X A B C D. Dodatkowym wzmocnieniem dla tej strefy jest zielona median line, no ale to obiektywnie trzeba przyznać, no nie przekłada się na razie na jakiś silny wzrost aktywności popytu. Była poranna próba wykreowania ruchu wzrostowego, ale widać, czym ta próba się zakończyła. Za chwilę, jeśli ta tendencja się utrzyma, dojdzie do naruszenia tej strefy sześćdziesiąt osiem siedemdziesiąt trzy. Jeśli chodzi natomiast o lokalne zapory podażowe, no to na pewno zwróciłbym tutaj uwagę na węzeł osiemdziesiąt dziewięć dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt dwa, wytyczony na bazie dwadzieścia trzy i sześć i tego poprzedniego dołka cenowego. Kluczową strefą w ujęciu intradayowym jest według mnie obszar dwa tysiące czterysta pięć dwa tysiące czterysta osiem.
Tutaj też wzmocnieniem dla tej strefy jest zielona median line. Kwestia jeszcze testowanego obecnie obszaru cenowego. Gdyby doszło do naruszenia tej strefy, jednak w którymś momencie popyt zdołałby opanować sytuację, pojawi-, pojawiłyby się większe obroty na rynku kasowym i generalnie sesja zakończyłaby się ponad węzłem sześćdziesiąt osiem siedemdziesiąt trzy, to byłby to taki wstępny sygnał wyczerpywania się przynajmniej w ujęciu intradayowym tego silnego impulsu spadkowego. Negacja jednak włącznie, włącznie z ceną zamknięcia, zamknięcia testowanej teraz strefy to no, zapowiedź kontynuacji ruchu z możliwością w pierwszej kolejności przetestowania pułapu dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt pięć. Indeks DAX widać, że respektuje wprowadzony przeze mnie obszar wsparcia dziewięć tysięcy siedemset trzydzieści siedem, dziewięć tysięcy siedemset siedemdziesiąt. Też trudno mówić o jakichś dynamicznych działań, działaniach podejmowanych ze strony popytu, niemniej jednak no, na, na tle rynku warszawskiego niemiecki indeks zachowuje się zdecydowanie lepiej. Gdyby jednak doszło, biorąc pod uwagę no, słabnące indeksy amerykańskie, do przełamania tej strefy, to tak jak sugerowałem wczoraj, mieli, mielibyśmy do czynienia z pierwszym już stosunkowo silnym sygnałem słabości rynku niemieckiego w ujęciu krótkoterminowym. O takim sygnale możemy mówić, jeśli chodzi właśnie o S and P, to wczorajsze przełamanie trzydzieści dziewięć czterdzieści dwa no może w efekcie doprowadzić do konfrontacji w kolejnym istotniejszym już przedziale wsparcia dwa tysiące czternaście dwa tysiące osiemnaście. Tutaj wypadają aż trzy zniesienia, dwadzieścia trzy i sześć, trzydzieści osiem i dwa, osiemnaście i sześć, tak więc jest to na pewno teoretycznie silniejszy węzeł popytowy od przełamanego wczoraj przedziału trzydzieści dziewięć czterdzieści dwa. Nieutrzymanie naporu podaży zatem przez ten właśnie obszar cenowy to siłą rzeczy zapowiedź kontynuacji ruchu spadkowego, nawet z możliwością przetestowania wówczas bazowego wsparcia w ujęciu krótkoterminowym tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt. Dziękuję bardzo.